Odsłonięcia obelisku ku pamięci majora Krzysztofa Woźniaka, żołnierza jednostki wojskowej GROM.
W niedzielę dwudziestego ósmego czerwca odbyło się uroczyste odsłonięcie obelisku poświęconego pamięci byłego mieszkańca Dzierżoniowa, majora Krzysztofa Woźniaka, żołnierza elitarnej jednostki GROM, który zginął w dwa tysiące trzynastym roku w Afganistanie. Jego imieniem nazwano również ciąg pieszo-rowerowy przy parku między ulicą Piastowską i osiedlem Różanym. Uroczystość odbyła się z asystą wojskową GROMu i dwudziestego drugiego Batalionu Piechoty Górskiej z Kłodzka.
Major wychował się i przez wiele, wiele lat mieszkał w Dzierżoniowie, tutaj na osiedlu Błękitnym, gdzie obecnie się znajdujemy. Też wyjątkowy, myślę, dzień dla Dzierżoniowa, bo czcimy pamięć człowieka niezwykle odważnego. Niezwykle, niezwykłe było jego męstwo, ponieważ kilkukrotnie brał udział w misjach zagranicznych. Jak wspominałem, jego żołnierze, jego koledzy, jego współpracownicy nigdy nie mówił naprzód, tylko zawsze mówił za mną i to wśród żołnierzy Gromu było niezwykle szanowane. Żegnali swojego przyjaciela, kolegę, ale też szefa, którego na pewno, jestem przekonany, bardzo dobrze wspominają.
Miejsce lokalizacji obelisku nie jest przypadkowe.
Miejsce przy bloku, w którym Krzysztof mieszkał i się wychował, tutaj właśnie po lewej stronie. Tu mieszkają nadal jego rodzice. To miejsce jest uczęszczane przez bardzo dużo dzieci, przez bardzo dużą grupę dzieci i młodzieży, ponieważ chodzą tą aleją już majora Krzysztofa Woźniaka do szkoły podstawowej numer pięć imienia Bohaterów Westerplatte, w której też Krzysztof się wychowywał i się uczył. Stąd po wielu konsultacjach, gdzie ten obelisk ma stanąć, wspólnie z rodzicami, z panią Ewą i z panem Jerzym zdecydowaliśmy, że właśnie tutaj to miejsce będzie właściwe.
Major Krzysztof Woźniak mieszkał na osiedlu Błękitnym w Dzierżoniowie. Ukończył technikum radiotechniczne, a następnie Wyższą Szkołę Oficerską Wojsk Zmechanizowanych we Wrocławiu. Na pierwszą misję wyjechał do Kosowa. W dwa tysiące piątym roku rozpoczął służbę w dziesiątej Brygadzie Kawalerii Pancernej w Świętoszowie, a po dwóch latach został żołnierzem Gromu. Był pierwszym poległym w misji bojowej żołnierzem Gromu. Miał trzydzieści sześć lat.